Biosfera to obszar, w którym ewoluują organizmy. Muszą ewoluować, by przetrwało zjawisko życia. Różnorodność biologiczna jest pierwszym ze sposobów działania ewolucji. Biosfera zaś zmienia się wraz z ewolucją organizmów, geologią, wpływami spoza Ziemi, a ostatnio przez człowieka. By zrozumieć biosferę jako układ współzależności, musimy dociekać, czym jest życie, skąd wzięło się na Ziemi, czym jest ewolucja i jak ona działa.
Życie jest systemem elementów zdolnych do ewolucji. Procesem masowym obejmuje wiele różnorodnych obiektów i uwzględnia interakcje pomiędzy nimi. Życie jest właściwością całej biosfery i polega na cyklicznym redukowaniu i utlenianiu związków węgla przez organizmy żywe. Fenomen życia bierze się z nieustannych przekształceń, a historia życia na naszej Ziemi może być rozpatrywana jako unikalny proces indywidualizowania się poszczególnych gatunków, a także ujawniania ekspresji ich genów. Procesy życiowe to efekt działania cząsteczek, które same przecież żywe nie są. Choć biolodzy dysponują licznymi zbiorami zdarzeń, to jednak są to zdarzenia zindywidualizowane, obejmujące historię poszczególnych osobników lub populacji, a zatem bytów niepowtarzalnych. Życie przenika i współtworzy biosferę. Biosfera jest układem biologicznym, który obejmuje wszystkie organizmy żyjące na naszej planecie oraz ich siedliska.
Niełatwo jest dziś wskazać obszar, który można by nazwać matecznikiem życia. Ziemia w wierzchniej warstwie, po której chodzimy, została już istotnie przetworzona przez organizmy. Dostosowały ją do swoich potrzeb. By zrozumieć zjawisko życia, poszukujemy we współczesnym świecie śladów najstarszych organizmów. W atmosferze, hydrosferze, litosferze, a organizmy lub ich zarodniki są wszędzie. Są nawet w środowiskach skrajnie nieprzyjaznych. Wiemy też, że Ziemia wyglądała inaczej w czasie, kiedy życie rozpoczynało swoją ewolucję.
Chociaż jeżeli połączymy te wszystkie fakty i wrócimy do trzy, osiem, cztery miliardów lat wstecz, to zobaczymy, że tak naprawdę ta litosfera i ta hydrosfera, która się dopiero kształtowała, no były ściśle połączone. Mamy coś takiego jak chociażby pierwiastki biogenne i one bardzo płynnie wymieniają się między tymi trzema strefami. Większość mikroorganizmów, które bazują na autotroficznym odżywianiu, właśnie potrzebuje między innymi azotu i fosforu, żeby ten tlen wytwarzać. To, jak było na samym początku formowania się tego życia na Ziemi, to tak naprawdę jest zapamiętane w całym genomie mikroorganizmów, no i również w naszym. Te organizmy, które ja badam, wykazują pewne cechy jeszcze sprzed miliardów lat. Pamiętają to, jak ta atmosfera wyglądała wcześniej, czyli faktycznie było tego dwutlenku węgla bardzo dużo, czy siarkowodoru. Tutaj akurat mamy lawę wulkaniczną i lawa wulkaniczna ma to do siebie, że ma bardzo dużo też takich pierwiastków biogennych, minerałów, które mikroorganizmy typu bakterie, cyjanobakterie czy glony, nawet grzyby, no preferują dzięki temu, że mogą je przetwarzać. To są tak zwane organizmy ekstremofilne, endolity, które mogą wnikać w skały. No i tak ta sukcesja się zaczyna.
Jedne mikroorganizmy przetwarzają skały, inne różne postacie biomasy. Potrafią przetrwać w najtrudniejszych warunkach i dostosowywać się oraz warunki te zmieniać. Spory, zarodniki wszędzie jakby czekają na odpowiednią porę, by się uaktywnić, namnożyć. Na powierzchni Ziemi stworzyły gleby, obszar biosfery, świat w świecie, ciągle odkrywany. Są całe pasma górskie zbudowane z wapiennych pozostałości innych złożonych organizmów. No i populacje grzybów, roślin i zwierząt. W stabilnych przez dłuższy okres warunkach organizmy ewoluują w szalonej mnogości przejawów i kształtują powierzchnię Ziemi tak, by mogła pomieścić ich jeszcze więcej i coraz bardziej skomplikowanych.
Funkcjonowanie biosfery bazuje na sieciach i łańcuchach troficznych, w obrębie których następuje obieg materii i przepływ energii. Biosfera obejmuje dolną warstwę atmosfery, czyli tak zwaną troposferę, litosferę, a w zasadzie jej wierzchnią warstwę, czyli pedosferę, a także część hydrosfery. Na poziomie ekosystemów proces wiązania węgla z atmosfery w postaci dwutlenku węgla oraz energii określamy mianem produkcji pierwotnej. Do tego procesu niezbędna jest także woda. Życie na naszej planecie opiera się właśnie na chemicznej reaktywności węgla, a także na dostępności wody, specyficznych właściwościach geochemicznych i klimacie naszej planety. W układach ekologicznych wyprodukowana w trakcie produkcji pierwotnej biomasa zużywana jest częściowo przez konsumentów, organizmy cudzożywne, a martwa materia organiczna także przez destruentów w procesie dekompozycji. Energia przekazywana jest zatem z niższego na wyższy poziom w bardzo złożonej sieci troficznej, która jest cechą układów ekologicznych. Rosnąca złożoność struktur tchniętych życiem oraz ich różnorodność są widocznym przejawem postępującej ewolucji biosfery.
Różnorodność biologiczną rozpatrujemy na trzech poziomach: genetycznym, gatunkowym i ekosystemowym. Biosfera to rozmaitość organizmów w kształtowanym przez nie obszarze możliwości. Ewolucja tworzy sposoby, jak tę zmienność możliwości wykorzystać, by mnożyć egzemplarze, gatunki i całe populacje. Ewolucja jest twórcza i przezorna. Największe katastrofy niszczące wszystko zmieniają tylko charakter biosfery. Po jakimś czasie znów inne organizmy pojawiają się i wykorzystując to, co zastane, tworzą ekosystemy i nowe populacje.
Te glony, które badam, żyją w warunkach, gdzie P H jest bardzo niskie. Bardzo dobrze sobie z tym radzą. Badam też gatunek, który w ogóle nie ma ściany komórkowej. Jest to też ewenement, jeśli chodzi o glony, ponieważ glony zazwyczaj mają ścianę komórkową, która dodatkowo je ochrania, tak jak rośliny, a mimo wszystko żyją w tych bardzo dużych stężeniach metali ciężkich, w kwaśnym środowisku, no jeszcze dodatkowo w środowisku, gdzie temperatura jest bardzo wysoka, bo dochodzi nawet do sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Te mikroorganizmy nigdy nie występują samodzielnie. Mamy tutaj lawę, no i oczywiście, że ona jest tutaj w otoczeniu laboratorium, ale na nią oddziaływuje tak naprawdę miliony mikroorganizmów, które są w naszym powietrzu. I to, co tutaj się znajduje i co może rosnąć, to są tak zwane konsorcja mikroorganizmów. I teraz konsorcja mikroorganizmów to jest coś, co powoduje, że te mikroorganizmy razem ze sobą współdziałają. To jest coś, co powoduje, że niektóre z nich wytwarzają biofilmy, czyli takie substancje różnego rodzaju, bo to są i cukry, i polimery, i też D N A różnego rodzaju. One ochraniają te elementy, które mają ochronić, czyli działając w konsorcjum działamy jak drużyna. Jeden mikroorganizm nie może się obejść bez drugiego.
Biosfera to układ współzależności. To niejako biosystem. Czasami usunięcie jednego elementu z systemu nic nie zmienia. Innym razem brak jakiegoś elementu środowiska, gatunku, zerwanie połączenia między populacjami niszczy układ i nie wiemy, czy w nim istnieją ukryte możliwości jego odbudowy czy regeneracji. Dziś także, poza ewolucją, biosferą zarządza człowiek. Jeden z organizmów, który potrafi zmienić środowisko, często je niszczyć.
Szacuje się, że na naszym globie występuje nawet do dziesięciu do trzydziestu milionów gatunków, a dotychczas naukowcy opisali około jednego i ośmiu dziesiątych miliona z nich. Rocznie opisuje się około piętnastu do dwudziestu tysięcy nowych gatunków, głównie w regionach tropikalnych, co przywodzi na myśl smutny wniosek, że aby poznać bogactwo gatunkowe Ziemi, potrzebowalibyśmy kilkuset lat.
Na naszych oczach giną gatunki, często w wyniku utraty ich siedlisk, miejsc bytowania, a mając na uwadze to, iż każdy gatunek stanowi niepowtarzalną, swoistą kombinację genów, redukcja różnorodności biologicznej wpływa negatywnie na funkcjonowanie systemów ekologicznych. Najważniejsze zagrożenia dla biosfery, które są przyczyną współczesnego masowego wymierania gatunków na Ziemi, są pochodnymi gwałtownego wzrostu liczby ludności świata i obejmują między innymi nadmierną eksploatację zasobów przyrodniczych, rolnictwo, szczególnie to wielkoobszarowe, urbanizację, inwazje biologiczne, zanieczyszczenie środowiska, a także zmianę klimatu. Instrumentalne traktowanie przyrody w dobie antropocenu, epoce geologicznej charakteryzującej się przemożnym wpływem człowieka na biosferę i geologiczny system Ziemi, najpewniej obróci się przeciwko człowiekowi i zagrozi nie tylko istnieniu przyrody jako wartości samej w sobie, ale i jemu samemu.
Biosfera to efekt ewolucji życia na powierzchni Ziemi. Od bardzo wielu czynników ułożonych w system zależy przetrwanie i jakość życia. Ewolucja działa na wielu poziomach, z których najważniejszym, wynikającym z fizycznej i chemicznej natury rzeczywistości, jest różnorodność przejawów. Poszukiwanie miejsc, w których życie się rozpoczęło, daje nam szansę zrozumieć świat, który nas otacza, nabrać szacunku do zjawiska życia w każdym, najmniejszym nawet organizmie. To wszystko, także w różnorodności, sprawiło, że pojawił się człowiek, żywi ludzie. W nich rozum, miłość, refleksja i wiara, kultura ludzka, której celem jest jakość życia, poznanie i przeczucie wieczności. By to trwało, człowiek musi żyć wewnątrz rozlicznych ekosystemów, które są dzięki organizmom. Musimy zaakceptować swój czas, ewolucję i to, że jesteśmy jednym z przejawów różnorodności biologicznej.